Witajcie, kochani. Dzisiejszy odcinek chciałabym zatytułować Życie zaczyna się po. I tu w domyśle 3 kropki. Dlaczego tak? Dlatego, że zainspirowałam się troszeczkę jednym programem w telewizji, który dzisiaj obejrzałam. I tam była taka informacja, że życie zaczyna się po 50. Tak naprawdę każdy z nas, przekraczając którąś z kolei barierę typu 20, 30, 40, 50 i tak dalej lat, myśli sobie, teraz zaczyna się nowe życie. Rozpoczynam nowy okres w swoim życiu, teraz będzie pięknie, teraz będę się realizować, będę robić nowe rzeczy, zaczyna się nowe, lepsze życie. Ilu z nas tak nie myślało? A później mija rok po roku i okazuje się, że minęło 10 lat, przychodzi kolejna cyfra z przodu i tak naprawdę nic się nie dzieje. Nasze życie nagle nie odmieniło się na o wiele lepsze, tylko trwamy w tym, co było do tej pory, co było dla nas bezpieczne, w czym czuliśmy się dobrze i tak naprawdę trwamy od tej cyfry do kolejnej, później znowu do kolejnej i ewentualnie, jeśli coś po drodze się wydarzy, wtedy zaczynamy zmieniać swoje życie. Tak to rzeczywiście jest i mogę powiedzieć na swoim przykładzie, ale przypuszczam, że wielu z Was tak miało, że mając dowód osobisty w ręce w wieku 18 lat, myślimy sobie, no teraz to możemy wszystko. Mamy 18 lat, możemy kupić alkohol, papierosy, możemy bez problemu poruszać się sami i jesteśmy dorośli. Ale jednak jeszcze to nie jest to. W wieku 20 lat myślimy sobie, mam 20 lat, teraz jestem panem życia, mogę robić wszystko. Rodzice nie mają nic do gadania, jestem dorosły, dorosła. Przez 10 lat żyjemy sobie w takim przekonaniu, że jesteśmy dorośli, bawimy się, możemy robić co chcemy i tak dalej. Przychodzi trójka z przodu i co się dzieje? I pomału w naszej głowie zaczyna się rodzić myśl, szczególnie wydaje mi się, że dziewczyny tak mają. Kurczę, to już 30. No, zaczynam być stara.
Czy ja tak miałam? Nie, nie mam tak do dzisiaj. Nie jestem osobą, która patrzy na to, kto ile ma lat. Nie czuję się na tyle lat, ile mam. Nie czuję, że w kwietniu wskoczyła mi czwórka. Natomiast rzeczywiście gdzieś taka tendencja jest, że z każdą cyfrą z przodu myślimy sobie, teraz to już rzeczywiście jest daleko, nie? 30, dobra, jeszcze jest do przeżycia. Jak już wskakuje czwórka, no zaczyna już być troszeczkę gorzej. U mnie tak nie było. Ja rzeczywiście na początku tego roku powiedziałam, że czuję, że to będzie rok zmian. Nie wiedziałam dokładnie, o co chodzi. Nie miałam żadnego planu. Oczywiście gdzieś tam po 16 latach pracy chciałam zmienić pracę, miałam jakieś tam swoje wyobrażenie, natomiast nie miałam odwagi zrobić tego sama. Wyręczyła mnie firma. Natomiast pomyślałam sobie na początku, że nie wiem dlaczego, kompletnie nie wiem dlaczego, czułam, że to będzie rok, który zmieni moje życie. Do tej pory rzeczywiście się sprawdza. No, przynajmniej przez pandemię. Sama pandemia już jest takim wydarzeniem, która zaważyła na losach świata. Dlatego to również jakby dało mi odczuć to, że ten rok jest rokiem zmian. Zwolnienie z pracy, rok zmian, jakby nie było. Dodatkowo doszło jeszcze oczywiście, doszły urodziny w kwietniu, 40. I tutaj raczej nie byłam nastawiona sceptycznie ani źle do tego, że wpada mi czwórka z przodu, dlatego że, tak jak już powiedziałam, ja nie czuję się na tyle lat. Ja tylko widzę, że lata lecą po dzieciach, bo rzeczywiście to po naszych dzieciach widać, jak to już daleko wszystko zabrnęło. I w momencie, kiedy syn zaczyna mnie już przerastać, no to zaczynam się zastanawiać, kurczę, trochę tych lat już minęło, trochę przeżyłam. Ale to nie oznacza tego, że teraz jestem już stara i nic mnie nie czeka. Z drugiej strony nie znaczy to, że mając 40 lat, teraz się zaczyna nowe, lepsze życie. Niekoniecznie. Tak naprawdę zmienić swoje życie możemy w każdym wieku, w każdym miesiącu, w każdym dniu, nawet teraz. Jeśli tylko tego chcesz, możesz zmienić swoje życie. Zrób to tu i teraz. Obiecaj sobie, że zaczniesz robić rzeczy, o których marzysz. Zaczniesz realizować plany. Ułóż sobie taki plan, który będzie dawał Ci nadzieję na to, że rzeczywiście jesteś w stanie swoje życie zmienić. Myślałam dzisiaj na ten temat dość dużo i mogę powiedzieć, że ja do takich zmian rzeczywiście przygotowywałam się bardzo długo. Te zmiany oczywiście zachodziły we mnie. Cały czas pracowałam nad tym, żeby jakieś zmiany wprowadzić, żeby nie żyć tym, co było, żeby starać się żyć tu i teraz, żeby realizować to, co sobie zaplanuję i to, co sobie w tej mojej małej główce umyślę. Myślę, że takie podejście, że życie nie zaczyna się po 40, 50, 60 i tak dalej, chociaż dla ludzi, którzy całe życie mieli poukładane, była praca, rodzina i nic więcej, w momencie, kiedy wchodzą w taki wiek i pomyślą sobie, teraz się życie zacznie po 60, po 70, to jest rzeczywiście dawanie również jakiejś nadziei na to, że będzie fajnie, że to życie wreszcie ruszy. I myślę, że każdy z nas musi wyczuć taki moment, kiedy rzeczywiście będzie w stanie sam swoje życie zmienić. Kiedy będzie pewien tego, że jest gotów do wyjścia ze strefy komfortu. Nie lubię tego słowa, ale jakby to najlepiej określa ten stan taki bezpieczny, w którym tkwimy. I mimo wszystko zacznie nawet najbezpieczniej, jak tylko może, poruszać się naprzód. Że zacznie wreszcie żyć życiem, o jakim zawsze marzył. Że zacznie realizować to, co zawsze chciał realizować, co miał w głowie, albo co dopiero się zrodziło. Myślę, że każdy moment jest odpowiedni. I nie musi być wcale tak, że życie może się zacząć dopiero po 40, 50. Myślę, że to jest troszeczkę taki wytrych dla nas, żebyśmy tak bardzo nie obciążali się tymi latami, że mam 40 lat, Jezu, jaka ja jestem stara, mam 50, Boże, to już jest koniec. Nie. To jest to właśnie, żebyśmy nie obciążali siebie wiekiem, który nie zawsze musi iść z tym, jak wyglądamy, jak się czujemy, ale rzeczywiście możemy zmienić swoje życie. Każdego dnia, w każdym momencie.
Dlatego warto jest o tym pomyśleć. Czy ty rzeczywiście czekasz na kolejną okrągłą rocznicę twoich urodzin? Czy zaczniesz już dziś? Spróbuj. Pomyśl o tym. A nuż się uda. A nuż zaczniesz żyć tak, jak tego chcesz. Polecam serdecznie i życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. Zacznijcie żyć swoim życiem. Zacznijcie o sobie myśleć tu i teraz. Myślcie o sobie każdego dnia. To nie jest nic trudnego. Pozdrawiam i życzę pięknego dnia.